Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wracamy do taktyk. Ostatnie taktyki, które wam podrzuciłem, gdzie tam było granie piątką, granie czwórką, tam cztery cztery dwa czy cztery dwa cztery. Spoko wam oddawały, ale patch pozmieniał trochę rzeczy i nowe rzeczy stały się O P, więc na podstawie trochę taktyk jesteśmy w stanie to uwypuklić, żeby było łatwiej grać. Także dzisiaj dwie taktyki, jedna taktyka, którą gram dziewięćdziesiąt procent minut i druga taktyka, którą odpalam, jeżeli nie idzie. Ta podstawowa taktyka to taktyka cztery dwa jeden trzy, którą widzicie tutaj. E, Udało mi się nią wbić pięć zero w kwalifikacjach raz, drugi raz cztery jeden, raz jedenaście cztery i raz jedenaście trzy w FUT Champions. Mm, Dodatkowo no to liga elitarna oczywiście, y, więc ta taktyka działa całkiem przyjemnie. Jeżeli chodzi o środek tej taktyki, czyli cztery dwa jeden trzy, styl konstruowania akcji zrównoważone, obrona wysoka. Jeżeli tutaj boicie się troszeczkę grać, mm, chociaż ta taktyka ma dwóch S P D, dlatego granie wysokie jest ok, ale jeżeli ci zawodnicy dalej mimo wszystko czulibyście, że wam uciekają, na spokojnie możecie sobie tutaj dać na średnie, aczkolwiek ja nie polecam tego robić. Role zawodników. Pierwsza sprawa, Alisson ma być wybiegający. Yy, I tutaj chodzi głównie o to, żeby przy wychodzeniu przyrożnym bramkarz wam się nie cofał. Jest to ohydne. Yy, Alisson już dostał ode mnie taką burę, zresztą mogliście znaleźć to na TikToku, że głowa mała, więc tutaj ustawiamy wybiegający. Jeżeli chodzi o bocznych obrońców, jedziemy od lewej obrony. Na boku u mnie wahadłowa, czyli Karchaoui. W tamtym FUT Champions, co grałem, był tutaj Di Marco. Jeżeli szukacie, to tutaj właśnie według mnie powinien być jeden bardziej ofensywny obrońca. U mnie to był Di Marco, może być tutaj Theo Hernandez, może być ta Karchaoui. Niekoniecznie bym widział tutaj Mendiego. I po drugiej stronie drugi wahadłowy. U mnie jest to Di Lorenzo, czyli ten troszeczkę może bardziej defensywny. Tutaj spoko jest Walker, jest Kundel. To już wszystko zależy od waszego playstylu. Obaj środkowi obrońcy są po prostu obrońcami. Jeżeli chodzi o S P D, obaj S P D są to cofnięci rozgrywający i obaj mają być jako wszędobylscy. S P O, czyli rozgrywający i ustawienie zrównoważony. I tutaj ważna rzecz. Widzicie tutaj Al-Owairana, aczkolwiek on jest tutaj wrzucony tylko po to, żeby grać kwalifikacje. I nawet z tym Al-Owairanem, ja tutaj testowałem też Pulisicza, bo go niechcący odebrałem zamiast na FUT Champions.
Tutaj ważne, żeby wasz zawodnik miał te longballe, te piłki długie za obronę z L jeden, bo to naprawdę niesamowicie oddaje. Wiem, że wiele osób denerwuje się na kick-offa i tak dalej, ale jeżeli chcecie robić kick-offa, czyli w bardzo prosty sposób zdobywać bramki, to ten S P O wasz musi mieć te piłki, bo inaczej po prostu ta piłka leci za płasko. A w taki sposób możecie bardzo szybko konstruować akcję i ja często podaję zawodnikiem i jak go odgrywam, to tym zawodnikiem od razu zagrywam piłkę za plecy obrońców. Bardzo łatwo jest mi w taki sposób uruchomić Salaha, który ma schodzący napastnik, lub Kvaratskhelia. Jeżeli ta piłka skręci mi bardziej do środka, a oni są schodzącymi napastnikami, to dosyć łatwo jest im ściąć właśnie po tą piłkę i mam dużo miejsca, żeby to zrobić. A jeżeli ta piłka zostanie zagrana do Lautaro, który jest wysuniętym napastnikiem, to on nie ma żadnego problemu, żeby to skończyć. I tak ogólnie wygląda ten skład bez piłki. Jeżeli chodzi o grę z piłką, to jak widzicie, mamy taką trójeczkę napastników. Al-Owairan jest schowany za Lautaro i ten S P O u mnie zdobywa naprawdę dużo goli. Testowałem tutaj Messiego i Messi był niesamowity w tym miejscu. On na piętnaście meczów FUT Champions miał chyba osiem goli i osiemnaście asyst. Coś w tym stylu, więc Messi jest niesamowity. Testowałem Putellas, ona też robiła niesamowite liczby i naprawdę polecam wam to ustawienie. Jeżeli chodzi o kod taktyki, to widzicie go teraz na ekranie. Druga taktyka, która zostanie odpalona w specjalnych okolicznościach, czyli jeżeli potrzebuję przenieść ten zespół trochę do przodu. Nie jestem fanem w tej grze lecenia na pałę, o ile mogę tak powiedzieć. Czyli staram się podejmować delikatne ruchy, jeżeli ten mecz nie idzie. Jeżeli tych dwóch S P D jest dla mnie za defensywnych, wtedy wchodzimy na cztery cztery jeden jeden. Taktyka, krótkie podania, obrona wysoka. Jest to taktyka, którą podebrałem od któregoś prosa, od któregoś prosa z Polski ogólnie. Jeżeli chodzi o wytyczne, Alisson wybiegający, czyli to co mówiłem, nie ma prawa wam się bramkarz wracać. E, przy rożnych. Obaj środkowi obrońcy, po prostu obrońca. Jeżeli chodzi o Karchaoui, boczna obrończyni, to samo Di Lorenzo.
Jeżeli przegrywacie mecze, tutaj śmiało możecie zmienić sobie na wahadłowy, czy nawet jakiś ofensywny wahadłowy. I to samo z drugiej waszej strony. Jeżeli chodzi o granie w środku pola, jeden zawodnik box to box, drugi defensywny pomocnik. Jeżeli chodzi o tych z-, po-, pomocników, no to box to box zrównoważony, defensywny pomocnik, obrona. Staramy się, żeby ta formacja w miarę trzymała się w jednym miejscu, żeby ten skład po prostu nam się nie rozjeżdżał. Jeżeli chodzi o boki, gramy skrzydłowych i na jednym, czyli i Salaha, i Kvaratskhelia, u mnie to są skrzydłowi. Aczkolwiek, jeżeli lubicie, śmiało możecie dać tutaj schodzący napastnik i na jednym, i na drugim. Aczkolwiek, tak jak mówię, to raczej jest do grania w przypadku przegrywania. I ja tutaj, jeżeli przegrywam, no to wtedy zaczynam kombinować, ale zwykle ta formacja wjeżdża, jak się robi nieciekawie, czyli nie mogę skonstruować jakiejś akcji, ktoś mnie za mocno przyciska i chcę po prostu odmienić trochę tą grę, czyli bocznych obrońców bardziej cofam, skrzydłowych bardziej rozszerzam, a środek pola bardziej przesuwam do góry, czyli dokładnie odwrotnie niż w cztery dwa jeden trzy. Jeżeli chodzi o S P O, cofnięty napastnik, przez co ten zawodnik strzela również bardzo, bardzo dużo bramek, bo on po prostu schodzi w miejsce wysuniętego napastnika. Jeżeli się przyjrzymy temu, jeżeli chodzi o granie z piłką, to tutaj ta taktyka wygląda identycznie jak cztery cztery jeden jeden w tamtej edycji. To rozpoczął bodajże granie tym Nerfen i on wypromował tą taktykę do tego stopnia, że jeżeli ktoś nie grał cztery trzy dwa jeden, to grał właśnie tą formacją. To jest takie bezpie-, bezpieczniejsze cztery cztery dwa. Jeżeli chodzi o kod tej taktyki, to widzicie go teraz na ekranie. Ważna sprawa, żeby zmienić sobie jeszcze zadania, czyli jak macie te taktyki, to dajecie po prostu R jeden i tutaj, żeby wszystko pozmieniać. Co tutaj warto jest pozmieniać? Najważniejsza sprawa to są rzuty rożne. Jeżeli chodzi o rzuty rożne, to jeżeli celujecie tam w okolice tego siódmego, szóstego metra, to pierwsza instrukcja odpowiada za tego zawodnika, do którego wrzucacie. Więc u mnie to jest zawsze Van Dijk. Jeżeli chodzi o drugie, no to instrukcje dotyczące rzutów rożnych na bliski słupek. No i tutaj oczywiście u mnie jest kolejny zawodnik, który umie grać z Arialem. Osobiście, jeżeli ktoś wychodzi mi bramkarzem w stronę tego Van Dijk'a, czyli wychodzi w stronę pola karnego, w stronę jedenastego metra, to po prostu klikam L jeden i tego Van Dijk'a przesuwam na krótszy słupek. Zdobywam tak naprawdę sporo goli, nawet w meczu o rangę, o jeden, właśnie na jedenaście trzy, w taki sposób strzeliłem gola na cztery do trzech w dziewięćdziesiątej minucie, coś koło tego, koło tam dziewięćdziesiątej minuty.
Bo koleś wychodził mi cały czas bramkarzem, to szybko przełączyłem i wrzuciłem na niego, wyszło elegancko. No i macie jeszcze na dalszy słupek. Jak widzicie, tutaj jest to totalnie zbugowane, bo według naszych instrukcji Waran będzie i na długim, i na krótkim słupku. My temu zaradzimy i po prostu wrzucimy tutaj na przykład Salaha, żeby sobie był na dalszym słupku. Jeżeli się wszystko tam podbija, gdzieś piłka przejdzie, to Salah nam to elegancko dobije. Ważne jest jeszcze to, żeby przy wykonawcy z prawej strony mieć zawodnika lewonożnego, a przy wykonawcy z lewej strony mieć zawodnika prawonożnego. Wiadomo, najlepsze co wam się może zdarzyć to, to ten techniczny, to styl gry z plusem lub na przykład zawodnik, który ma te turbo fajne wrzutki. Ale jeżeli nie macie takiej okazji, to chociaż to spróbujcie sobie ustalić, bo sporo ułatwia to w przypadku wrzucania piłki. Ciężej jest bramkarzowi tą piłkę zgarnąć, bo jeżeli walicie rogala w taki sposób, to będzie takie jedno miejsce, gdzie po prostu bramkarz będzie miał łatwiej wyjść niż wasz zawodnik w powietrze. No i na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wpadajcie na streamy, wpadajcie na TikToka, bierzcie, korzystajcie i dawajcie znać, czy taktyki wam pomogły i czy teraz po patchu gra się wam jakąś taktyką inną lepiej, bo jak prowadziłem na czacie taką ankietę, to okazało się, że na dziesięć osób, które napisały, dziewięć różnych formacji się pojawiło. Także jestem ciekawy, czym wygracie, a jeżeli nie macie swojej, to bierzcie to i grajcie. Na dzisiaj to wszystko. Elo.